Święta, święta i po świętach, moi drodzy. Więc trzeba się, kurde, wziąć za, za robotę. Oj, kurde, nie chce mi się, tak powiem szczerze. <laughs> Po takim długim weekendzie. Ostatnie wyjęcie w czwarteczek było. Dobra, pyk, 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 pyk. Kraj rozpoczęcia, Polska, akceptacja, gotowy do jazdy. Okej. I tak to właśnie wygląda. Przerzucamy na młoteczki, ogarniamy się, żeby się tacho wszystko zalogowało. No i co? Jadę na C P N-a, podpinam naczepę, lecę się zatankować, ale nie będę tankował się do pełna prawdopodobnie, bo yy, w piątek wracam do domu, więc te czterysta litrów to mi wystarczy akurat. Oj, nie mam mocy.
It's a habit, clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it.
Można powiedzieć, że już jestem praktycznie na miejscu. O, pyku, pyku. I zaraz się zacznie troszeczkę jazda bez trzymanki, bo tu mam do nich tylko takie małe zielone kosze do zrzucenia i one są na początku naczepy. No ale tam mam towar też do y, Nymburga, do Magny i do Jazłowic. No, wczoraj poprzestawiałem sobie pojemniki do Jazłowic na samą dupę, jak tylko mogłem. Chciałem przerzucić e, jeszcze pojemniki e, z Magny, tylko że mi się tam paleta rozjechała, no i był problem, bo mi się to wszystko poprzechyliło, więc tu będzie trzeba je poprzekładać. Ale to zobaczymy, jak to wyjdzie, bo na pewno będzie mi musiał pierw jeden pojemnik ściągnąć, żeby tamten... A zresztą zaraz wam pokażę. Wczoraj człowiek chciał dobrze udogodnienie dla siebie zrobić. Poprzesuwał te pojemniki do Jazłowic na sam, na samą dupę. O, cyku pyku, jest pięknie. Jest. I te pojemniki, jak sama nazwa wskazuje, do firmy Magna chciałem przesunąć, tylko że ktoś nie zabezpieczył taką tasiemką e, pojemników i cała paleta mi pod spodem wyjechała i ten pojemnik się wywrócił. No i to się chybało. I teraz trzeba mi tak i tak to poprzestawiać jednym słowem. A ten towar, co oni tutaj mają przygotowany, to się może nie zmieścić, jak oni by chcieli. No i pies pogrzebany się robi. No i dobra.
Te pojemniczki udało mi się przesunąć, więc nie było tragedii. One są lekkie, to, to są same pojemniki puste. E, ale tak, teraz i tak już tego nie przesunę, bo to mi przeszkadza, żeby cokolwiek tu zrobić, bo to mi kurde piźnie, jakby nie patrząc, więc tu się robi problem. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że e, oni jeszcze nie mają przygotowanego towaru dla mnie. Da rady? Wszystko da rady. Tylko trzeba, kurde, chcieć. Moi drodzy. Tamtą paletę poprzekładałem, tylko musiałem tutaj z góry obciąć tą tasiemkę i porozbierać i od góry układać, żeby to musiałem, kurde, pościągać tu z góry te pudełka, żeby mieć paletę. Tu znowu porozbierać, żeby była paleta i tak kółko Macieja. I teraz tą paletę muszę wstawić tu. Ja nie wiem, czy im tu się cokolwiek zmieści, ale okej. Nie da rady. Nie da rady? To parasola w tyłku otworzyć, to nie da rady. A tu wszystko da rady, tylko trzeba chcieć i pomyśleć. <laughs> Ale wczoraj to powiem szczerze, że nie było za bardzo takiej weny twórczej, dlatego że byłem z dzieckiem, więc tylko te o poprzesuwałem tak jak wam mówiłem, a te sobie teraz poprzesuwałem. Można, wszystko można. No i dobra, to im tylko tu chyba kosze wejdą i nic więcej, że tak powiem. No cóż, życie jak w Madrycie będzie, jednym słowem.
Tak przypuszczałem sobie wczoraj, że będzie tu problem z tymi pustymi pojemnikami. To dobrze, że jednak te pojemniki poprzesuwałem w stronę drzwi. No i jak sami widzieliście, oni za bardzo dużo miejsca nie mają. E, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że my mamy e, ładować się o siódma trzydzieści, e, od siódmej trzydzieści do dziewiątej mają e, nas ładować. No i patent wygląda taki, że oni towaru nie mają gotowego, towar e, będą mieli gotowy dopiero trzynasta czternasta. <laughs> To jest najlepsze w tym wszystkim. E, ale to jest mało ważne, bo e, za godzinę dziś mnie e, będą ładować. Tylko mają problem taki, że towar im się nie zmieści. Mianowicie tych, du-, tych takich dużych zielonych koszy ma być do zabrania dwanaście, a <clears throat> nie jestem w stanie ich zabrać. No i też i chyba koło stu trzydziestu czy koło stu dwudziestu tych ma-, maluteńkich koszy jest do załadowania. Więc tu się robi im problem. Już przed chwilą gościu latał z metrówką i mierzył, ile mu wejdzie.
No i gościowi powiedziałem, że na najlepsze rozwiązanie jakie jest, to ja sobie podniosę dach do góry do załadunku i te zielone kosze, te ło tam ło, co są, tam ło, to żeby je spiętrowali po trzy, czyli łącznie załadują mi sześć tych dużych zielonych koszy, no i tyle co miejsca zostanie, to mi załadują te malutkie kosze, nie? I też im mówiłem, żeby je trochę popiętrowali do góry, więc zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Na chwilę obecną to co? No czekam, nie? Czekam sobie na spokojnie, ósma dwadzieścia.
Sytuacja wygląda mianowicie taka, że o godzinie ósmej czterdzieści załadowali mi trzy kosze i przygotowali te małe koszyki. I teraz, dopiero teraz gościu przywiózł jeden kosz z produkcji, który piętruje, i jeszcze jeden kosz. Eee, trzeba poczekać, żeby przyjechał z produkcji, będą wtedy trzy. I postawią mi tu i z dwunastu koszy, które mają być, będzie zabranych sześć. No, a tutaj w tą lukę wstawią mi te małe koszyki. No, tak to wygląda właśnie sytuacja od siódmej trzydzieści. O, połowa sukcesu normalnie. W końcu się człowiek doczekał na kolejne kosze i już jest łącznie załadowanych sześć koszy. Jeszcze tylko te małe beddingi i te dwa, które tam pojedyncze są, to musimy je spiętrować, bo innej opcji nie ma nawet.
Powiedzmy, że sukces jest, ale to tylko taki, że jestem załadowany w pierwszym miejscu. Lecę do Nymburga teraz, żeby się doładować w Magnie. I mam do z-, zrzucenia osiemnaście pojemników łącznie. No i teraz jest pytanie, ile będzie do załadowania, nie? Bo jak będzie do załadowania dwadzieścia cztery, no to niestety nie wejdą te pojemniki. No chciałby, nie chciał, nie wejdą wtedy. Oby były, kurde, byłoby ich tam jedenaście. To wejdzie wtedy na spokojnie. Bo jak będzie więcej niż osiemnaście pojemników, to nie wejdzie. Ale dowiemy się za godzinę, bo tak gdzieś będę w Nymburgu dopiero.
No i proszę Państwa, jestem na miejscu. Myślałem, że trochę dłużej mi zejdzie i nawet, kurczę, tak w miarę szybciutko to zeszło. Jak wygląda tutaj sytuacja? Oj. Sytuacja no taka trochę, kurde, że tak powiem, no niezręczna, bo tak, jedno auto na pewno jest jakieś, ale E, nie ma tu jak za bardzo, kurczę, zaparkować, bo tutaj robią te lampy. No ale dobra, no. Tu trzeba będzie się jakoś, że tak powiem, delikatnie wcisnąć. Bo inne wyjścia nie ma, o. No i tak kuźwa, to nie w dupę ni w cholerę, jak to się mówi. Dobra, no tak muszę niestety, ale pozostać na stanowisku. No i to się teraz tutaj mi bardzo e, fajnie podoba. Nie było żadnego płaczu ani marudzenia. Na początku kobitka mi powiedziała, że jest e, dwadzieścia parę e, palet do załadowania, tam dokładnie dwadzieścia sześć. Oni mieli tu osiemnaście i na magazynie C dwa bym musiał się doładować. E, więc no co mam powiedzieć. Byłem pewny, że będzie problem, bo osiemnaście palet mi wyciągnęli, osiemnaście palet załadowali, ale potem okazuje się, że jest ok, że tylko osiemnaście palet mają do wywiezienia stąd. Więc lecimy teraz na spokojnie do Jazłowic. Do drzewko. I elegancko, moi drodzy, elegancko, petarda. Jednym słowem. Zobaczymy, ile tam, kurde, odstoję. Jakby mnie tam, kurde, tak fajnie od ręki załadowali, to byłaby szansa, że w Eisenachu na piętnaście godzin bym doszedł do, kurde, Eisenacha, nie? No, nie wiem, co gadałem, ale dobra, lecimy.
A few moments later.
Miało być tak pięknie i się zesrało. Od czterdziestu minut się pierniczę w, w Pradze. No, że tak można to powiedzieć ładnie, ujmując. Do celu pozostało mi dosłownie dziewięć kilometrów. Jestem na D jeden. No i pewnie znając moje szczęście, to wszystko idzie na D zero w stronę Pilzna, co ja tam będę jechał. I teraz tak się zastanawiam, patrzcie tam. Ja pierdzielę, że tak powiem. Tego zjazdu mam pięć kilometrów, nie? Ja pierniczę. Oj, no to jak tu kuźwa na czternastą będę, to będzie dobrze, nie? Jak tam będę na czternastą, to będzie dobrze. Na chwilę obecną nawigacja mi pokazuje, że będę trzynasta pięćdziesiąt. Rzekomo dziesięć minut w korku. No. Ja łącznie już stoję kuźwa czterdzieści z hakiem minut. Pyrkam znowu w sumie.
Oj, piernicze, przekichana ta Praga.
Czy coś się zmieniło? No tak nie do końca, bo dalej, kurde, jest koreczek. Jedyne, co się e, zmieniło, to to, że z dziewięciu kilometrów do celu pozostało mi sześć kilometrów do celu e, i nawigacja mi pokazuje dwadzieścia trzy minuty jazdy. Proszę bardzo, nawigacja mi pokazuje przez sześć kilometrów dwadzieścia trzy minuty jazdy, a tacho mi pokazuje dwadzieścia minut jazdy do cztery trzydzieści. No, jednym słowem jest moc. E, do zjazdu mam dwa przecinek siedem kilometra. Ja pierdolę, że tak powiem, bo już inaczej tego nie idzie sko- skomentować i wyjdzie mi, że kuźwa braknie mi jazdy, nie? Na cztery trzydzieści w tym korku. No ja pierdyle, a nie dojechałem do celu. Na trzeci załadunek. O, masakra, co się tam rozdupczyło. Wiem jedno, że jak kurde dotrę, to będę musiał dobrze nawigację przeanalizować i prawdopodobnie będzie tak, że nie będę leciał na D zero, tylko się cofnę kurde w stronę jakby Mlada Bolesław do D jedenaście się cofnę i polecę D osiem tam na Usti nad Labem w kierunku i na drogę numer szesnaście wyskoczę, żeby potem wskoczyć na siódemkę do granicy, bo ciężko to widzę. Ruch jak w Rzymie normalnie, jednym słowem. Ruch jak w Rzymie. Pierdyle. Oj, masakra. Ja rozumiem, że jest, są święta, że to jest e, okres po świętach, no ale bez przesady, że aż tak. Paranoja. O trzynastej trzydzieści miałem być, nie? <laughs> Nawigacja mi pokazuje czternasta czterdzieści pięć teraz. Mm, ja pierdzielę. Nie, to są kurde normalnie cyrki. Musiałem kurczę sobie zjechać z tej autostrady, bo dalej bym stał w, w korku, nie? Tam się nic nie zmieniło. Miałem tutaj taki zjazd, analizowałem go, analizowałem go, wyhaczyłem, że tu jest rondo, to się na tym rondzie yy, obrócę. Mi do celu co? Pozostało yy, powiedzmy no pięć kilometrów, korek jest na piętnaście minut teraz yy, jeszcze dwadzieścia cztery minuty yy, potrzebuję, żeby tam dolecieć.
A mi kuźwa pozostało jazdy, proszę bardzo, cztery dwadzieścia dziewięć minuta mi pozostała, nie? Więc dwadzieścia cztery minuty pauzy sobie na spokojnie wykręcę. Mam nadzieję, że mi dwadzieścia cztery minuty pauzy uda się tutaj wykręcić i byłbym wtedy, kurde, zadowolony, ale jest normalnie e, dramat jednym słowem, nie? Tyle czasu, kuźwa, od w Pradze spędzić i jeszcze nie dojechać do celu, to to jest naprawdę nieporozumienie. No dobra, nic. Próbuję tu robić pauzę, mam nadzieję, że się uda. Zobaczymy potem. Dobra, palimy furmanem. trzydzieści dwie minuty pauzy zrobione. Czy się korek zmniejszył? Tak nie do końca, bo dalej jest jedenaście minut korka. Można powiedzieć, wyszła pauza. No i teraz, kuźwa, ciekawe ile ja tutaj odstoję znowu na tej autostradzie. Ale pierw to trzeba odstać e, za rondem teraz do autostrady. <laughs> Oj, nieporozumienie normalnie to jest, ale no cóż, ale kurde, pauza bardzo szybko mi wyszła nawet, o dziwo. Tego nawet nie, nie, nie spodziewałem się, że tak kurczę szybko ta mi pauza wyjdzie. trzydzieści minut, myk, myk i już kuźwa po sprawie, o, i już jesteśmy w koreczku. Myślałem, że będziemy stali na rondzie, ale na szczęście nie stoimy na rondzie. Stoimy przed autostradą, no i tam się nic nie zmieniło. Tam się nic nie zmieniło, ale najlepsze jest to, że ten pas lewy idzie tu na prawo, a i tak wszyscy kuźwa jadą na ten pas.
Przed tobą zjazd.
Więc to jest dla mnie kurde ogólnie chore. <laughs> Dotarłem w końcu, moi drodzy. Idę się zameldować. Zaraz zobaczymy, co z tego będzie. No, ciekawe teraz, ile mi tutaj kurde to wszystko zejdzie, żeby pozrzucać i poładować. No bo oczywiście standardowo rampa dwadzieścia trzy, rozładunek, załadunek, rampa trzynaście. No, od dwudziestu pięciu minut jestem pod rampą i oni część towaru z, yy, zrzucili, reszta została. I teraz nie wiem, czy oni sobie poszli na przerwę, czyli kawka e, i tak dalej, czy poszli tam kurde obok e, busa zrzucać, a nie, bus już odjeżdża. Ja nie wiem, gdzie oni się kurde zagubili. No i najlepsze jest to, że
pięć minut temu pod rampę numer trzynaście podjechał gościu z zestawem na załadunek i tyle mam rampę już zajętą. Czyli może na tamtą rampę o godzinie osiemnastej wjadę albo po osiemnastej. Więc ja już stąd się chyba prawdopodobnie nie ruszę. Jak tam będzie miejsce parkingowe, to tam po prostu już zostaję na pauzę, bo to już jest bez sensu. Bo to będzie dziewiętnasta, to mi godzinę dwadzieścia zostaje, a Praga jest kurde zakorkowana. Dobra, ja jestem rozładowany. O, moi drodzy, i fajnie się złożyło, bo gościu właśnie będzie teraz odjeżdżał, więc ja sobie będę mógł już teraz podjechać na, na tą odpowiednią rampę, chyba że on coś tutaj odstawia za szopki. I on na pewno tu odstawia jakieś szopki. No nie mówcie, że on teraz wysiadł i idzie kuźwa drzwi zamknąć. Gdzie mógł kuźwa tam sobie troszeczkę dalej stanąć i dopiero mógł te drzwi pozamykać. To nie, no. To on teraz będzie drzwi zamykał. Jezus święty. Dobra. Mamy tą kuźwa chorel, cholerną la, ram, rampę zaparkowaną. No i dobra. Tam mają, tu mają. Podłożę im tego kuźwa klina i teraz trzeba czekać, kiedy mnie kuźwa łaskawie załadują, a z tym to może być różnie, że tak powiem. W końcu kuźwa mnie załadowali. E, I teraz tak, jeśli tam będzie jakieś kurde miejsce, żeby można było zostać na nockę, to zostaję. No bo co to jest osiemnasta kurde trzydzieści, e, więc mi niecałe dwie godziny zostały kurde e, pracy, więc to już jest kurczę taki wiecie, e, taka dupa z tego wszystkiego i widzę miejscóweczkę, więc jest dobrze. Dobra. Więc to jest bez sensu, żebym ja leciał dalej. Ja sobie tutaj zostanę i rano polecę. Ja tutaj zostaję, tacho zakończyłem. Idę teraz tylko im papiery dać, żeby mi kurde te C M R-y dali, a i tak trzeba będzie czekać za C M R-ami. Więc wiecie jak to jest normalnie. Papiery już mam, więc to już jest e, połowa sukcesu. E, I tak teraz patrzę na przebieg, ile ja dzisiaj kilometrów zrobiłem. I o piątej dwadzieścia wyjechałem, osiemnasta trzydzieści pięć zakończyłem tacho, nie? Czyli można powiedzieć, że cały dzień piździec poszedł przez ten korek w Pradze, bo od trzynastej trzydzieści już się pierniczyło. Zrobiłem sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów.
Oj, no i kuźwa, teraz to już na pewno wiem, że w piątek będę bardzo późno w domu. No bo jakby nie patrząc, jutro o trzeciej trzydzieści, trzecia czterdzieści coś wystartuje. To mam pięć kurde godzin dreptania, to jest ósma, to z pauzą będę po dziewiątej w Eisenachu, więc można powiedzieć, że pięć godzin z hakiem już mam wywalone. No i potem gdzieś tu do trzech wrócę i kurde finito, nie? I w piątek póki kuźwa to pozrzucam po kolei, póki to poładuję po kolei, więc będzie pięknie normalnie, jednym słowem. Pięknie, pięknie. No cóż, nic nie poradzę na to. Dobra, moi drodzy, zostawcie subika, łapeczkę, komentarz dla zasięgu i widzimy się w kolejnym dniu.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.